Co to jest ewangelizacja? Ewangelizacja to jest przekaz życia. I y, wzorem ewangelizatora jest Maryja. Nie bez powodu nazywamy ją gwiazdą nowej ewangelizacji. Nie? Maryja jest tą, która najpierw przyjmuje słowo do serca, a potem je rodzi i daje światu. Wcielone w jej Synu Jezusie Chrystusie. Kluczowe najpierw jest to, że przyjmuje słowo do serca. Święty Augustyn, jak komentował scenę zwiastowania, to mówi: Maryja najpierw poczęła sercem, a potem w łonie. I to, że przyjęła sercem, było ważniejsze niż to, że przyjęła w łonie. Nie? Czyli przyjmujesz słowo najpierw do siebie i kiedy je przyjmiesz, zachowasz w sercu, ustrzeżesz w swe w sercu, to będzie moment, w którym ono się z ciebie narodzi dla innych. To jest to, co Pan Jezus mówi też do nas, to jest w ósmym rozdziale świętego Łukasza. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i czynią je. Moją matką. Nie? Możesz rodzić Jezusa, możesz być dla Niego matką, kiedy przyjmujesz Słowo i czynisz je.